Witajcie w mojej pracy. Ponieważ jest sobota wieczór i nikogo tutaj nie ma, to mogę sobie pozwolić na to, żeby ponagrywać. I pokażę Wam dzisiaj, jak się robi koszulki. Będę to pokazywać na przykładzie koszulki, która jest właściwie moim projektem przerobionym troszkę przez Janka. To jest koszulka, która składa się z dwóch kolorów i dwóch części. Ja już sobie przed chwilą przygotowałam wszystko. To jest pralka, która jest innego koloru, a to jest reszta, która będzie biała. Eee, Zabiorę sobie to, co jest kolorowe z pola roboczego, żeby mi nie przeszkadzało. I teraz, co muszę zrobić? Muszę to zrobić... Muszę, będę musiała to wydrukować tak zwanie lewoczytelnie, czyli w odbiciu lustrzanym. To jest właśnie tak. No i druga sprawa, że żeby nie tracić miejsca, bo cały ten pasek folii musiałabym odciąć, to zrobię sobie tutaj małe czary mary, tak żeby poukładać to troszeczkę lepiej. Małe czary mary już zrobione i ułożyłam dwa nadruki tak, żeby mi się mieściły naraz i żeby nie marnować folii, więc teraz czas na ploter. To jest ploter. W międzyczasie przygotowałam też folię do tego, żeby mogło się wycinać, więc po prostu klikam kontrol P i drukuj. Dzięki czemu nasz nożyk zaraz powinien, o, właśnie tak. Tam jest taki mały nożyk, którego nie widać, który wycina w folii wzór, który mam na komputerze. Trwa to w zależności od tego, jaki jest wzór, albo tylko chwilę, albo trochę dłużej. On sobie tam jeździ i wycina wszystkie linie, które są na, na projekcie. Odcięłam już sobie ten kawałek folii, na którym mam wycięte to, co jest. Oczywiście tego nie widać, bo, bo to jest, to są tylko małe przecięte linie. Teraz muszę wziąć dziobaka. To jest dziobak, dziobak, wybierak do folii. Jak, jak zwał, tak zwał, ma taki ostry koniec i takie urządzonko jest piekielnie drogie, to znaczy może nie piekielnie, ale jak na kawałek zagiętego drutu to kosztuje dosyć dużo. Eee, no i muszę teraz wybrać tą folię, która jest mi niepotrzebna. Mm. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić, żeby jednocześnie nagrywać, bo to może być trudne.
Mam już przygotowane nadruki, e, tu jak widzicie, razem z pralką, e, która jest w innym kolorze. Przygotowałam sobie też koszulkę, taką o. A tu jest nasza prasa, która za chwilę przeniesie nasz nadruk na koszulkę. Prasa jest ustawiona na sto czterdzieści pięć stopni, jak widzicie, to ta część jest bardzo gorąca, zresztą napisali warning hot. Eee, ta część nie jest gorąca, ona się tylko nagrzewa od tego, co jest u góry. Eee, zaczynam od tego, że układam sobie koszulkę na prasie. Eee, no i później muszę ułożyć nadruki. Eee, tu są akurat dwa kolory, więc muszę sobie to wszystko ładnie dopasować. Ale oczywiście będę wgrzewać najpierw jeden, potem drugi. Ustawiam sobie wszystko. No i teraz z pomocą linijki układam to tak, żeby było równo i około siedmiu centymetrów odtąd. Teraz ta bardziej skomplikowana część, czyli zabieram moją turkusowy kawałek i zgrzewamy. Trwa to całe piętnaście sekund. Po piętnastu sekundach otwieram i ściągam folię. O, jeszcze nie ściągam. Ściągam folię transferową, dzięki czemu nasz nadruk zostaje na koszulce. No i w drugim etapie biorę drugą część, układam równo, tak jak powinna być.
Przykrywam resztę papierem, żeby folia się nie przykleiła do prasy. Zamykam. Kolejne piętnaście sekund. Czekam piętnaście sekund. No i znowu muszę trochę poczekać. Zdejmuję folię i gotowe. Cała filozofia.